Skończyłeś naukę? Nie masz pomysłu na swoją ścieżkę kariery? Zastanawiasz się, w jakim fachu sprawdzisz się najlepiej? Wejdź na stronę wybierz-zawód.eu i wypełnij test predyspozycji zawodowych, nie wychodząc z domu. Możesz to zrobić na komputerze, smartfonie lub tablecie. Odpowiedz na pytania dotyczące Twoich zainteresowań i zdolności. Całość nie powinna zająć Ci więcej niż 15 minut. Przedsiębiorczy, konwencjonalny, a może badawczy? Sprawdź wynik i dowiedz się, jakie zawody pasują do Twojego typu osobowości. Zachowaj raport z wynikami i umów się na bezpłatną konsultację z doradcą zawodowym. Wiesz już, co dalej? Zgłoś się do projektu aktywizacji zawodowej dla osób w wieku do 29 lat. Skorzystaj z bezpłatnych szkoleń zawodowych, staży, atrakcyjnych ofert pracy. Wejdź na wybierz-zawód.eu i dopasuj się do zawodu, tak jak ponad 5000 użytkowników serwisu. Wykorzystaj ofertę programu Wiedza, Edukacja, Rozwój dla osób młodych. Dołącz do nas na Facebooku i bądź na bieżąco z nowymi projektami.